Witam wszystkich. Czy chciałeś kiedyś mieć dostęp do swoich plików zawsze i wszędzie? Chciałeś mieć urządzenie, które ma pełną funkcjonalność komputera, a które można przenieść i użyć w dowolnej chwili? Chcę Wam dziś pokazać netbooka, który jest tym właśnie urządzeniem. Na początku podkreślę jego walory estetyczne, gdyż sprzęt dzięki oryginalnemu designowi świetnie się prezentuje i na pewno zwróci uwagę Waszych znajomych. Wysoka jakość materiałów oraz wspaniałe wykonanie wzmacniają ten efekt. Netbook koncernu Lenovo Medion został wyposażony w dziesięciocalowy ekran, który w wysokiej rozdzielczości pokazuje filmy, zdjęcia czy choćby strony internetowe. Kolejnym czynnikiem przemawiającym za tym urządzeniem są aż trzy porty U S B dwa zero, które pozwolą na podłączenie urządzeń jak drukarki, pendrive'y i wiele, wiele innych wyposażonych w ten popularny dziś interfejs. Jeśli często korzystasz na przykład z aparatu cyfrowego, to na pewno zainteresuje Cię czytnik kart S D, dzięki któremu w szybki i bezpieczny sposób zgrasz swoje pliki bez zbędnych kabli i innych dodatkowych urządzeń. Dyskretna kamera oraz mikrofon w obudowie pozwoli Ci również na komfortowe wideokonferencje za pośrednictwem na przykład Skype'a. Jest to szczególnie przydatne w związku z tym, że netbook jest lekki i nie sprawia problemów przy przenoszeniu. Mając w domu nadajnik Wi-Fi, możemy się z nim połączyć, gdyż nasze urządzenie również posiada ten moduł i swobodnie przenosić i rozmawiać przez wcześniej wspomnianego Skype'a. Oczywiście to samo tyczy się przeglądania stron internetowych czy oglądania filmów na przykład na YouTubie. Jeśli czasem potrzebujesz większego ekranu do oglądania filmów czy prezentacji na rzutniku, nie ma większego problemu, gdyż gniazdo D-Sub w laptopie jest standardowym gniazdem w tego typu monitorach, rzutnikach i nowszych telewizorach. Z kolei, gdy chcemy nieco prywatności, to zawsze możemy podłączyć słuchawki i dodatkowy mikrofon dzięki gniazdom mini jack trzy i pół milimetra. Powrócę jeszcze do kwestii internetu. Może się zdarzyć, że nie wszędzie jest Wi-Fi. W takiej sytuacji mamy inną możliwość. Możemy podłączyć kabel internetowy, który choć ogranicza naszą swobodę, zapewnia lepszą łączność.
Niektórzy mogą stwierdzić, że niemiecka klawiatura dyskwalifikuje sprzęt. Nic bardziej mylnego. Dzięki prostemu zabiegowi, jakim jest naklejenie dołączonych do zestawu naklejek, zapomnisz, że to kiedykolwiek miało miejsce. Podsumowując, urządzenie jest świetnym rozwiązaniem dla osób, które są w ciągłym ruchu. Zmieści się wszędzie, stanowi pewnego rodzaju ozdobę i na dodatek jego szeroka gama zastosowań i możliwości pozwala na komfortową pracę.